Siemanko, ten materiał nagrywam dla swoich podopiecznych z grupy Mentoring P S P Vol dwa, którzy uskarżają się na ból mniej więcej okolicy pachwiny. Bardzo często może to być ból związany z krawieckim i mała piłka sześć osiem centymetrów, tania wersja gryzak dla psów. Tutaj znajduję tkliwy punkt i próbuję to zmobilizować albo w ten sposób, chociaż to będzie mało skuteczne, najlepiej byłoby się położyć całkowicie na ziemię, przyłożyć ten punkt do podłogi i po prostu sobie na nim pojeździć. Jeśli mam na przykład ketla, mogę też postawić sobie ketelka i spróbować sobie na takim ketlu też ten punkt rozwinąć. Mogę sobie pozginać kolano. Wtedy też poczuję, że to wszystko zaczyna tam pracować. Mogę sobie położyć ketla na leżąco, kiedy leżę na plecach i też ten ucisk spowoduje, że lekko ten punkt się zmobilizuje. Kolejna sprawa, mogę sobie zmobilizować wyprost w stawie biodrowym tym, że podejdę pod słupeczek, docisnę piętę do podłogi i zacznę wykonywać jaskółkę. To będzie druga zasada działania. Najpierw mobilizujemy, później próbujemy rozciągnąć tkankę, a na sam koniec próbujemy tą tkankę pobudzić do pracy. I teraz bardzo fajną opcją, na przykład na to będzie spacer, gdzie na przykład trzymam talerz. Talerz już działa w ten sposób, że chcę je zwinąć, więc moje mięśnie brzucha muszą pracować, pośladki z automatu muszą się nie wyginać, tylko lekko napiąć. I teraz mogę sobie w ten sposób maszerować, uruchamiając w tej nodze wyprost pośladka, wyprost w stawie biodrowym, a w tej nodze zgięcie w stawie biodrowym. Biorę sobie na przykład talerz dziesięć piętnaście kilo i spaceruję na przykład dwadzieścia dwadzieścia pięć metrów z tym talerzem nad głową, nie doprowadzając do różnego rodzaju wygięć w moim kręgosłupie. Chcę czuć to i chcę czuć właśnie ten zmobilizowany punkt, który ciągnie mi puch, nogę do góry. Jeśli to na przykład jest ciężkie, to mogę to wszystko przełożyć na leżenie. Mogę się położyć, założyć sobie tutaj gumę, na przykład mini band na stopy i w momencie na przykład takiej pracy również mogę odpalić. Zasada działania będzie taka sama. Utrzymać napięcie na korpusie, pośladek lędźwiowy tylny i tutaj to wszystko mi się odpali do pracy i tak dwie, trzy rundki, zobaczyć, jak to się później przełoży na bieganie.